Mamy gruza na stanowisku. Tu mamy pieska, mamy giętarkę domowej roboty. Nie do końca jest skończona, bo ten element kopyto wypadałoby wygładzić na CNC-ku, bo będzie się odciskało na rurze, ale mówi się trudno. Mamy rurę, mamy coś na zasadzie kopyta z odniesionymi punktami zawieszenia Scorpio. Tu mamy magiel, tu mamy wahacz. Dziurę już tam niżej zrobiłem. Przeniosłem o 4 centy, bo strasznie wysoka jest tabelka. Wyszedłem z założenia, że tak będzie lepiej. Niekoniecznie to jest prawda, ale z takiego założenia wyszedłem. I tu mamy prostą rurę. I zaraz tą prostą rurę przy użyciu tej giętarki, bez tego pieska, będziemy gieli tak, żeby siadła nam tu. Stąd, czekajcie, gówno widać. Stąd, tędy, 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 tu jedno gięcie, drugie gięcie i dotąd. I potem dwie tylko rureczki tu i tu, żeby można było przykręcić magiel ze Scorpio. Także działamy, o efektach się dowiecie.
Wiesz, Zeroskill Mordo, nie tacy byli. I wiesz, o co chodzi?
Ok, ostatni raz patrzycie na prostą rurkę. Teraz zaczniemy ją wyginać. Zobaczymy, co z tego będzie. Ścianka ma 3 mm, więc nie będzie to proste. Zaczyna się lekko giąć bardzo dobrze. Kurde, nie wiem, jak Żyniec to robi, ale naprawdę ja potrzebuję dwóch rąk. Podnośnik najzwyklejszy 10-tonowy, jakby kto pytał. Konstrukcja 2 razy po 6 mm na ściankę. Co tam jeszcze? Piny 25-30 mm, łożysko standardowe. No tylko kopyto jest jakie jest. Ale jak widać, rurkę gnie, a dążymy mniej więcej do takiego kąta. Jako że pierwszy raz w życiu coś gnę, to pewnie to zdupcę. Ale może nie na tyle, że nie będzie do odratowania. W każdym bądź razie będziemy potrzebowali tam potem jeszcze drugie gięcie, żeby ominąć miskę, żeby zrobić ładne mocowanko. Ale póki co ciśniemy jeszcze trochę, a potem się będę zastanawiał, W którym miejscu ma wypaść drugie gięcie i gdzie dokładnie, jak dokładnie ułożyć rurę. O. O. I zjechało nam do 32 stopni. Rurka jest ciągle naprężona. No, do 32,5. Jest ciągle naprężona, ale było widoczne pewne cofnięcie, które już się nie powiększa. Chyba. Tak? Chyba tak. Jak sobie podpompujemy jeszcze. No, dobre pytanie. Właściwie wypadałoby to ściągnąć teraz, przymierzyć do belki. Tam. Zastanowić się, czy dobrze robię i albo kontynuować, albo dalej drapać się po głowie, co jest nie tak. Ale wygięło nam ładnie i będzie nam gięło bez załamania, tak jak te z podnośnikiem takim, tylko poziomym i ze zwykłym kopytem. O, nie tak, tak. Podnośnik pcha tu, rurkę mamy tu i one się układają na kopycie, a to nam układa równo. I tyle, nie będę zanudzał giętarce, nie? Także wracamy do przedniego zawieszenia. Tu mamy porównanie belek. Pierwsza belka Scorpio MK3, czyli po 9,4. Druga belka Custom, trzecia belka Sierra. Także jak widzicie, zawieszenie miałem zrobione pod tą belkę w tym momencie, czyli wahacz i tak dalej, to zostaje. Zmieniamy tylko belkę, bo ta zajmowała pół auta. Wlatuje ta, zobaczymy, jak wszystko bardzo nie pasuje. No a tu macie Sierrową dla porównania, to znaczy ze Sierrowej w tym momencie w naszej belce custom zostało tyle, o to. Nawet mocowanie wahacza jest inne, bo tu mamy oryginalną dziurę pod oryginalny wahacz. Jak widać na tamtej belce? Tu nie widać, widać. Tu mamy nowe, przesunięte, poszerzone. I będziemy to montować. I teraz tak, jaka jest zmiana? Zmiana to jest przesunięcie właśnie tego mocowania wahacza w porównaniu do belki Scorpio 4 cm do góry. Niby taka pierdoła, a jak się zastanowić i wgłębić w przednie zawieszenie, to zmieni nam się roll center. Czy na dobre, czy na gorsze, nie mam bladego pojęcia. No i wyjdzie wszystko w praniu, o ile zobaczymy w ogóle jakąś zmianę. Choć na ogół takie zmiany są na gorsze niestety. Dobra, zakładamy belkę i będziemy kombinować co dalej. Dobra, wybaczcie, bo nie mam weny, także będą suche fakty. Belka już siedzi, wahacz już siedzi, więc właściwie co w tym ciekawego? Ano w samej belce nic, poza tym, że wystaje dość sporo z dołu, więc prawdopodobnie się ją ciachnie. I lekko obróci, bo ciężko to było zrobić w powietrzu. Więc co ciekawego nas tu jeszcze może dzisiaj czekać? A no widzicie, pod tą tarczą kryje się Drukowana zwrotnica. Wiadomo, że nie będę stawiał na tym auta, nie ma sprężyny, bo to jednak jest badziewny plastik, by nie wytrzymał, ale możemy sobie porobić przymiarki wszelkiego rodzaju, poprzenosić różne dziwne punkty i właściwie pierwszy raz robię coś takiego, że drukuję element przed wycięciem go na laserze. I bardzo dobrze, bo wychodzą zawsze jakieś takie detale typu cienka ścianka tutaj, co nie do końca widać na kompie, bo na komputerze wiadomo, SolidWorks wszystko przyjmie, tam wszystko działa i wygląda zajebiście, a w rzeczywistości niestety się pojawiają problemy. Więc tak, kilka zmian. Przenieśliśmy punkt mocowania sworznia, czyli spowodowałbym jeszcze większy negatyw, co właściwie już nie jest nam na rękę. Krótko mówiąc, musimy się cofnąć z wahaczem, więc prawdopodobnie zrobimy taki patent, że przesunę się w te dziury jakby oryginalne na wahaczu Scorpio, bo ten jest wycięty o 50 mm dłuższy, jeśli dobrze pamiętam. Dawno to było, bo tam niestety nie przewidziałem regulację tylko w jedną stronę, czyli jest już na maksa wkręcone. Druga rzecz, trzeba będzie zrobić oczywiście trzecie mocowanie, którego teraz nie ma i wahacz sobie wisi, stoi na kobyłce. Zrobimy to przy użyciu blachy i tego. Także cały zawias w całym aucie będę miał wtedy na unibolach. Fajnie, nie? No i co? No i sobie posprawdzałem kąty taką oto nową zabawką. Jeśli widzieliście film zgięcia, no to już widzieliście to w życiu. No i mogę sobie porównać z zestawem, który był wcześniej. Wcześniej mniej więcej każdy kąt, czyli tam KPI czy caster, tak? Tak. Wynosił około 20 stopni, co powodowało, że w pełnym wychyleniu, przy pełnym skręcie, tutaj też nam się pojawiały kosmiczne wartości i kółko robiło tak. Przy pełnym skręcie, pomimo że negatyw wynosił tam powiedzmy 4 stopnie. Więc spróbujemy to zredukować i poprawić przyczepność w pełnym skręcie. Natomiast czy rzeczywiście poprawimy, czy czegoś innego nie spierdzielimy, to się okaże, bo budowa zwrotnicy, budowa całego przedniego zawieszenia to jest strasznie skomplikowany temat. Zrobiłem sobie ładne tylne mocowania. O, sorry, że nagrywam teraz, a nie jak były na stole, ale jak były na stole, to Andrzej szlifował i było głośno. Tu mamy jedno, tu mamy taki fajny element. A, dobra, przykręcony, czyli nie obrócę, ale póki co go mogę sobie obracać i dospawam sobie do niego jakąś rurkę, która będzie robiła za dolną rozpórkę, bo wyleciała dolna skorpiowa rozpórka, która tam była. Z drugiej strony mamy to samo.
Tylko różowe, bo skończył mi się czarny spray. Belka została poprawiona i już nie wyje tak do dołu, bo niestety bez mierzenia na aucie to niewiele się da. I zgięcia też niewiele zostało, prawdę powiedziawszy. Tu jest jeszcze stary setup, który był w zeszłym roku, czyli zwrotnica oryginalna. Rozebrałem lewą stronę i rzeźbię po prostu z lewej strony. A tutaj sobie będę składał tak o. No, więc tak to wygląda. W sumie zmierzamy w stronę zawiasu z BM-ki. Parę zmian planuję wprowadzić, tak jak mówiłem. Magiel w poprzednim ustawieniu miał tutaj podkładkę na mocowaniu. Był odsunięty w tamtą stronę, ale to podobno niedobrze. Im bardziej magiel jest odsunięty, tym większa szansa, że nam się ustawi w linii ze sworzniem, z całą resztą i nie będzie kierownica odbijała. Poza tym chyba bumpsteer się pojawiał czy coś. Wreszcie nadszedł ten dzień, że to przy użyciu tego zamienimy w stalowy element 3D. Dobra, nie do końca, bo czeka nas jeszcze obróbka, którą zlecę na CNC, bo mogę wreszcie. Pozdrawiam Piotera. Ale możemy zacząć jakieś przymiarki, przygotowania, pocykać sobie to wreszcie, poobrabiać elementy, ruszyć coś generalnie do przodu z projektem. No i przy okazji jeszcze parę takich pobocznych zadań sobie wymyśliłem, tak żeby nie było za szybko, za łatwo. Spróbujemy jeszcze zrobić parę innych detali przy okazji, mniej lub bardziej ważnych. Tu jak widzicie. Ale przede wszystkim skupimy się na zwrotnicy, bo mamy maj, za tydzień będzie jakaś taka połówka maja i jeszcze prawdopodobnie auto nie będzie stało na kołach. Tor Tuczempy jest tylko i wyłącznie do końca maja niestety. Zresztą co było do przewidzenia, bo wszystko się w tym kraju zamyka. I chciałbym jeszcze w maju coś polatać, spróbować przetestować nowy zestaw, zobaczyć, czy się urwie, czy się nie urwie, czy to skręca w ogóle. I ewentualnie jakieś poprawki wprowadzać przed jakąś główną imprezą, nie wiem, z lotem Sierra Fanowym sierpniowym. Po pewnych przygotowaniach udało się zrobić jedną zwrotnicę, a czy w sumie obie, ale to jest do porównania, bo jest to ta sama strona. Jest tylko pocykana, ponieważ muszę ją rozebrać, oddać na CNC, tak jak mówiłem, i zrobić tu stożek. No ale mamy w każdym bądź razie stalową wersję plastikowego elementu. Zaraz sobie to przymierzę na auto. O. I zobaczymy, jak się to kręci, jakie są kąty i tak dalej, i tak dalej. Także stay tuned, jak to mówią. No więc właśnie odpaliliśmy gruza, zjechałem nim z kółek, z podstawy i pojechaliśmy na jazdę próbną, jak widać. Zakończona połowicznym sukcesem, bo nic się nie urwało, ale nie dokręciłem Do amortyzatora i się zaczęły robić pojebane kąty. Poprawiłem to na szybko, no i ciąg dalszy testów. Tak, podejrzewam, że to już piąte ujęcie dokładnie identyczne, czyli widzicie samochód w górze i zawieszenie. No, co ja, cóż poradzę. Więc tak, zwrotnice V1 niestety nie przeżyły testów. Testy nie były specjalnie rygorystyczne, a i tak się poddały. Na komputerze to wyglądało jak zdecydowanie więcej materiału. No i co? No i się wzięło i wygło. Także trzeba tutaj zrobić zdecydowanie więcej mięcha. A przy okazji i tak muszę przenieść ten punkt mocowania tutaj, żeby poprawić Ackermana. <clears throat> Bo na razie wyszedł anty i to taki mega. Więc wydaje się, że problem nie tkwi tu, nie tkwił tu, dlatego że się koło kładło, tylko po prostu to się wygięło w pizdu, zrobiła się mega zbieżność. No i z trudem powróciłem na miejsce przed garażem. Także rozbiórka i na dzisiaj to będzie tyle, bo więcej już nie zrobię. Przeróbki na kompie, może na laserku mi wytną na kolejny tydzień. No i będzie kolejne podejście. A co?